Byłeś w Gdańsku. Kto wydał rozkaz?
Pardon? Uważaj. Извините.
Wiesław, po uprzedniej salwie w bruk można użyć broni. I od tych rykoszetów dostawali najwięcej.
Jak najwięcej.
Wyprowadziliśmy sześćdziesiąt jeden tysięcy żołnierzy, tysiąc osiemset czołgów, tysiąc siedemset pięćdziesiąt transporterów opancerzonych na ulicę. No to ktoś musiał zginąć, nie?
Cała armia przeciwko trzem tysiącom robotników? Oni w co byli uzbrojeni? W kielnie?
Nie, bo w większości byli ze stoczni. A, przyszedł wniosek z Moskwy, dostałeś awans na podpułkownika. Gratuluję.
Strzelałeś, Marian?
Zapytaj mnie jeszcze raz.
Strzelałeś?
Strzelałem. Wszyscy strzelaliśmy. Płakaliśmy, bracie, jak płakaliśmy. A strzelaliśmy. Po prostu nie można było inaczej. Napijmy się. Co nam zostało? Pić jak radzieccy i zachowywać się jak radzieccy. Twój ojciec był W A K? Mój też. Zaplute karły reakcji. Rysiu, a może my już jesteśmy radzieccy, nie polscy, co? Tak w głębi duszy wmawiamy sobie, że jesteśmy Kościuszko. Oficerowie Wojska Polskiego. A to tymczasem sowieckie mordy mają nasze dusze. Nie żaden tam Kościuszko.